Proszę Państwa, witamy Państwa bardzo serdecznie w Galerii Fotografii im. Eugeniusza Hannemana na odczytaniu wyników już 14. edycji konkursu fotograficznego Potęga Łodzi. Jak sami widzicie, jest to ciężka dla nas sytuacja związana z tak bardzo ważnym medium, jakim jest fotografia, gdyż w tym roku wyjątkowo nie będziemy mogli zobaczyć wystawy w sposób taki naturalny, namacalny, czyli u nas tutaj w galerii. Wystawa ta będzie przygotowana jako pokaz multimedialny i lada chwila będzie udostępniona ta wystawa w sieci. Dzisiaj natomiast przeczytamy zgodnie z zapowiedzią wyniki konkursu. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim za udział. Liczymy na zrozumienie i akceptację tej wersji, tej sytuacji. I no cóż, zapraszam do odczytania wyników.
Witam Państwa. Powinienem był na początek powiedzieć, kto Państwa wszystkich przywitał. Dobrodziej konkursu Sławomir Grzanek, szef galerii ŁTF-u, która od 13 lat, rok w rok, pomaga w organizacji konkursu, a przede wszystkim w pokazaniu efektów Państwa pracy. To jest wyjątkowa, kompletnie chora sytuacja, że gadamy ze Sławkiem w próżnię do kamery, która jest przed nami, a nie widzimy Państwa, którzy co roku licznie na wernisażu wystawy byli obecni i nie możemy uścisnąć dłoni laureatom konkursu, tak jak to robiliśmy co roku. Wokół choroba, ale my jesteśmy zdrowi i konkurs jest zdrowy, bowiem na tegoroczną 14. edycję konkursu wpłynęło, muszę sięgnąć do ściągi, proszę Państwa, 269 prac w dwóch kategoriach. Pierwsza, która dotyczy młodych ludzi do 16 roku życia, tych autorów było 8. I druga, tak zwana Open, w której odliczyło się 91 autorek i autorów prac. W sumie, jak wspomniałem, blisko 270. Jeśli Państwo sobie wyobrażą, przemnożą średnio 14 edycji konkursu przez 250 prac, to na konkurs dotyczący Łodzi, naszego miasta, wpłynęło już do tej pory ponad 3000 fotografii. Rewelacyjny w moim przekonaniu wynik i zarówno Sławek, jak i ja jesteśmy przekonani, że to nasze miasto można fotografować nieustannie przez najbliższe kolejne lata, bo to od wrażliwości, od oczu każdego z Państwa zależy wynik tego, jak zobaczą w kadrze, w tym prostokącie fragment swojego miasta. Nie <clears throat> wdając się w szczegóły, jury w składzie Leokadia Bartoszko, Witek Krymarys, Andrzej Świetlik, Marek Janiak, Sławomir Grzanek i ja dokonaliśmy niełatwego wysiłku ocenienia prac, które wpłynęły na ten konkurs. Pomagała nam dzielnie Kasia z biura fundacji, ale ona to już robi prawie jakby się z tym konkursem urodziła. Wychodzi jej to bardzo łatwo, a nam sprawia ogromną przyjemność, że sobie mimo tak dużej ilości prac radzimy. Proszę Państwa, przedstawiam najważniejsze elementy tegorocznej edycji konkursu. Wyniki w kategorii pierwszej, czyli uczestników do lat 16. Wyróżnienie zdobył Szymon Górski. Trzecie miejsce uzyskały prace dwojga autorów, Zofii Dziergowskiej i Adama Milczarka. A więc mamy dwóch laureatów trzeciej nagrody. Jury nie przyznało drugiej nagrody, natomiast pierwszą nagrodę przyznaliśmy pracy Adama Walczaka. Proszę o pokazanie tych prac. Za tę pracę Adam dostał pierwszą nagrodę w tej kategorii młodszych uczestników konkursu. Natomiast w kategorii drugiej, znowuż zaczynając od wyróżnień, trzy wyróżnienia przyznało jury trzem paniom: Teresie Michalskiej-Barskiej, Joannie Łabeńskiej i Dominice Karpińskiej. Te trzy panie uhonorowaliśmy tym samym równorzędnym wyróżnieniem. Trzecie miejsce za swoją pracę uzyskała również kobieta, Adrianna Ślebocka. Na drugim miejscu mamy pracę Rafała Kobyłeckiego. To jest pierwszy męski laureat tegorocznej edycji konkursu i wreszcie pierwsze miejsce uzyskała praca Aleksandra Placka. Marek Janiak, architekt miasta, będzie mówił o tych pracach Państwu szerzej. Ja chcę powiedzieć Państwu jeszcze rzecz następującą. Nas urzekło, nas jurorów, że po raz pierwszy na pierwszym miejscu, i to był jednoznaczny wyrok czy werdykt jury, na pierwszym miejscu pojawiła się praca o wyjątkowo dużych walorach plastyczno-malarskich, powiedziałbym. Dotychczas nagradzaliśmy prace bardzo architektoniczne. Taką pracę architektoniczną zauważyliśmy także i ona uzyskała indywidualną nagrodę architekta miasta. To jest praca, którą Państwo widzą po mojej lewej stronie. Tyle na temat tegorocznej edycji. Zapraszamy Państwa do kolejnej. Mam nadzieję, że ona będzie się już odbywała w normalnych warunkach i wszyscy będziemy mogli w galerii, którą kieruje Sławomir Grzanek, w galerii ŁTF-u, przywitać się, wręczyć nagrody i pogratulować ich. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa. Bardzo się cieszę, że udało się sfinalizować 14. edycję konkursu Potęga Łodzi. No i bardzo szybko się zbliżamy do kolejnego albumu, który wydamy w przyszłym roku, czyli w 15. edycji. Dziękuję autorom, że tak licznie, mimo absurdalnej, trudnej sytuacji pandemicznej, nadesłali pracę na konkurs i tak licznie wzięli w nim udział. Bardzo piękne zdjęcia bardzo pięknego miasta w końcu. I przede wszystkim też chcę podziękować ludziom i instytucjom, dzięki którym ten konkurs się odbywa, czyli ŁTF-owi z prezesem Sławkiem Grzankiem, Fundacji ulicy Piotrkowskiej z Kasią Dzwonnik i Włodkiem Adamiakiem, swoim pracownikom, głównie Kindze Matczak z Biura Architekta Miasta, która to pomagała zrealizować, ale także i Iwonie Barczak i Karolowi Wisznackiemu, którzy bardzo dużo wysiłku włożyli w pomoc studentom architektury w ramach przedmiotu fotografia, żeby wspierać ich w wysiłkach twórczych i żeby efekty były bardzo dobre. Dziękuję też jurorom niezawodnym, którzy od bardzo wielu lat w prawie tym samym żelaznym składzie oceniają konkurs. To jest świetne, że to grono jest stałe i że możemy porównywać poprzednie konkursy, pamiętając zdjęcia i w ten sposób obserwujemy ewolucję konkursu oraz wychwytujemy takie spojrzenia czy takie opowieści o naszym mieście fotograficzne, które dokładają coś nowego, które nie powtarzają poprzednich zauważeń czy jakichś nagminnych tematów. Nie będę mówił, jakie to tematy, a może kiedyś będzie okazja. No i gratuluję zwycięzcom. Muszę przyznać, że zdobywca pierwszej nagrody Aleksander Placek w moim rozumieniu zrobił fantastyczne prace, niezwykłą fotografię, serię trzech zdjęć, które na granicy czytelności, mroczności, pewnej tajemnicy pokazują fragmenty historycznej architektury w takim przesłonięciu jakby cech medium, ciemności, która otacza architekturę, którą fotografuje. Bardzo ładne, bardzo dobre użycie medium, kreatywne, nieschematyczne. No i myślę, że bardzo słusznie pierwsza nagroda się należy temu autorowi. Ale bardzo ciekawa jest ta nagroda zderzona z laureatem drugiej nagrody, czyli Rafałem Kobyłeckim, który z kolei sfotografował niezwykle kolorową, przepiękną Łódź, też cykl trzech prac, gdzie w pięknym oświetleniu kamienice stoją nad lustrami wody. Te lustra wody, które tworzą ulicę po deszczu, odbijając kamienice. No można powiedzieć Łódź jako Wenecja. To zderzenie tych dwóch prac jest fantastyczne. No i jeszcze chciałbym bardzo wspomnieć ciepło o laureatce nagrody, którą ja dałem, czyli nagrodę architekta miasta, To pani Aleksandra Pogoda dała pracę pod tytułem Półdom. Ja rozumiem ten tytuł, chociaż on wcale nie jest taki pozytywny, ale zdjęcie pokazuje bardzo ważne i ciekawe zjawisko w Łodzi, chociaż budzące kontrowersje, ponieważ stanowiące taką lewą stronę miasta. Otóż autorka sfotografowała oficynę od strony ściany sąsiedzkiej, czyli tej ściany, która spotyka się z następną działką, czy z następną kamienicą i oficyną, gdyby ta następna oficyna istniała. Jak jej nie ma, to mamy taką tak zwaną ślepą ścianę, tutaj jeszcze trochę odartą z tynku ceglaną, a później widzimy końcówkę oficyny bardzo ładnej i fragmenty podwórka. To jest świetnie skadrowane zdjęcie. Wygląda trochę ta oficyna jak taki nadbudówka okrętów z okresu Art Deco, czyli w tak zwanej estetyce streamline'u. Dynamiczne spojrzenie z dołu i bardzo piękna fotografia pokazująca, tak jak powiedziałem, niezwykle charakterystyczny fragment miasta, chociaż niedoceniany, a nawet nielubiany, czemu też się nie można dziwić. Gdyby Łódź była całkowicie tak zwanym miastem skończonym, czyli ukończonym w swojej historycznej części, w strefie wielkomiejskiej, to wszystkie kamienice by stanowiły kompletne pierzeje, nie byłoby przerw, w których mogą się pojawić kiedyś plomby, mam nadzieję, że się pojawią. Nie byłoby przerw w pierzejach i nie widzielibyśmy w takiej ilości ścian szczytowych, ale ponieważ jeszcze bardzo dużo w tej historycznej tkance jest właśnie brakujących kamienic w pierzejach ulic, to ścian szczytowych w Łodzi też jest bardzo dużo. Nie wiem, czy jest jeszcze jakieś miasto na świecie, które ma tak ogromną strefę historyczną i w niej taką ilość ścian szczytowych. To jest składnik łódzkiego języka. Bardzo ciekawe zjawisko i bardzo ładnie sfotografowane. Także dziękuję bardzo. Do zobaczenia w przyszłym roku. Dziękuję kolegom, którzy będą ogłaszać te wyniki i dziękuję przede wszystkim autorom. Robicie świetne zdjęcia. Do zobaczenia za rok.